Macie pomysł, co możemy teraz porobić? Ty, dawno nie było GeoGuessera, dawno nie było GeoGuessera. To jest złoty pomysł. To jest złoty pomysł. Spróbujmy zrobić streaka na singlu. No moving streaka. Jak najdłuższego. Ten film jest tylko wycinkiem z całego streama. Jeżeli chcesz zobaczyć pełne wersje poprzednich streamów, bądź zobaczyć, jak to się dzieje na żywo, to możesz znaleźć te streamy na twitch kropka tv slash graf albo kick kropka com slash graf. Streamuję przeważnie wieczorowo od osiemnastej. We wrześniu ogrywamy dodatek do Wiedźmina trzy Krew i Wino i będzie się to działo ekskluzywnie na Kicku, więc zapraszam, odezwij się na czacie i powiedz, że jesteś z szafy. Pierwsza runda, szczególnie, że to tak wygląda, jest do wyrzutki. To chyba będą Niderlandy. Ukraina. Lewostronny, żółty tylne. Czy to jest Hongkong? Tak. Razresieno, parkieranie do czwa- czterech czasów. Jedno miasto. Sofia, Hotel Balkan. Byłem tam. Dobra. Dania. Oman Alta. Po aucie chyba Oman, co? Żółte blachy mają. Dobrze. E, Andorra. Katalońsku. Czy to jest taksówka z Jordanii? Tak, to jest, to jest Amman. Socjalen Dom. No to jak Gen cztery, to to chyba musi być Bułgaria. Saida. To Brazylia. Portugalia to nie jest. Dobra, benzyńska stanica. Status anteny nie ma. Więc to będzie Serbia albo... Serbia albo Macedonia, ale raczej Serbia. No. Bots. Winny magazyn. Gebeja? Gebeja? To chyba Rosja. Jakieś, jakieś Kaukazy? No. Bardzo Kaukazy. Dobra, mamy pierwsza runda, gdzie nie mamy stuprocentowej pewności. Mi to jak Filipiny wygląda. Filipiny, Malezja, Indonezja to są moje typy, ale słup ma dziury. To jest chyba Tajlandia.
La, okej, Laosu tutaj nie getowałem. Szczerze, Tajlandia na Laosie tutaj zrobiłem co mogłem jakby. Może po copyrightie byłem w stanie stwierdzić. Bo szyn nie było widać, bo to Vientiane. Może po copyrightie dwa tysiące dziewiętnaście mogłem zobaczyć. Chile. Biały spoiler. Niderlandy. Żółte tablice w Europie. Eee. U z kółeczkiem to Czechy. Krótkie. Wys- to jest wysoko w Szwecji. Czekaj, takie plantacje to nie była jakaś Kambodża? Mogę tego nie getnąć. Okej, Tajlandia na dole. Polska. Nikt inny nie ma takich znaków. I to będzie chyba wschód? Okej, północ. Irlandia. Żółte przerywane skrajne. Zastawka. Topolany. Medlowice. Dobra, to będą Czechy albo Słowacja. Próbujemy Czechy. Jordania, Aman. Niżej nawet. Korea Południowa. Po napisie. Dobra. Pierwszy ciekawy kraj dzisiaj. Hiszpania tutaj może zajść, szczerze. dwa tysiące czternaście, stare zdjęcia. Grecja też mnie kusi. No, gorsza droga, idę w tą Grecję. Śniegosłup to jest turecki chyba. Tak. Nuchsuns? Uzmieridi? To jest jakaś Litwa? Okej, Łotwa, podobne języki bardzo. Lecę na rekord Swangambita, nawet nie ta mapa. Freixeda de Vilar, portugalski. Hmm. To chyba nic innego niż Brazylia nie będzie. A jednak wschód Boliwii. Lu jak Luksemburg. Yy. Turcja, Istanbul. Chorwacja? Słowenia? Bardziej Chorwacja chyba. Słowenia. Jorda. Izrael. Francja. Południe.
Argentyna. Po słupie. To będzie Alaska albo Kanada. Czerwona gleba próbuje Kanadę. No. Czerwona gleba mnie bardziej na wschód wyciągnęła. To jest Chile? Dlaczego masz czerwoną blachę? Tak, są chaowniki, to Chile chyba. Bardzo na dole, no. Czerwony napis na blaszce chyba tam był, więc Belgia. Dziwnie się gra w GeoGuessr, jak się w niego nie grało miesiące. Włochy, podwójne niebieskie, tablica z przodu jest krótka. O, Firenze. W Florencji jesteśmy. Ciężko. Szwajcaria nie. Ale mi leci francusko, nie wiem dlaczego. Austria, okej. Australia? Chile na górze. Nowa Zelka. Zielona blacha. A, bo to Rumunia. Bardzo dziwny blur. Z takim jeziorem mi tylko Macedonia przychodzi do głowy. Okej, Chorwacja na wyspie też ma sens. U K. Żółta. Estonia? La Łotwa. No niestety, no. Piesek drugi. A bolardy były, nie widziałem. Dobra, ale to jest ciekawe bardzo. To jest niesamowicie ciekawe. Meksyk? No, okej, bo to Tijuana. Rumunia. Taki wielki rozkraczony słup. Austriackie Lego pachołki. W Słowacji. W Słowenii, przepraszam. Mongolia? Szczerze? A nie było auta z Mongolii, ale są bez auta, są bez auta. Ale ten Dagestan wygląda niesamowicie jak Mongolia, dopiero zauważyłem pachołki tutaj. No ale te chałupy z cegłami na rogu, te muzułmańskie chałupki. Ale to było bardzo mongolski Dagestan. Było I'm, I'm not a robot, było. Przeszedłem w niecałą godzinę. Mong to jest Mongolia. Swoch. A nie, Seabox. Let of Train. T M A. A, Amsterdam. Łatwo było. Ghana? Tak.
Dlaczego mi to leci jak Curaçao na Laosie? Okej, ale nie z panią muzułmanką. Co to do cholery jest? Nie mam pomysłu tutaj nawet. A, Indie. Czy Bangladesz? No Bangladesz to musi być. Indie dwa tysiące piętnastego bez shitcamu? Jak to jest legalne? Nie, nie rozumiem, co tu się właśnie stało na tym zdjęciu. Okej, to jest jeden z tych starych indyjskich trackerów. Dobra, to jest tracker, pomimo że na... Dobra. Dobra. Kambo? Kambo. Bawoł wodny. To są Indie, które znam. U K? Ciekawe. A, bo kierowca nic z złej strony. Brazylia. Nigdy by tam Akrę nie dał. S haczykiem to Czechy. O. To jest Laos. Tak. Cztery paski. Nie, pięć. To Szwecja na Norwegii. Gen dwa, szczerze bardziej szwedzkie. Okej, cztery paski ma Finlandia, cztery ma Szwecja. Flaga Węgry? Flaga Czechy. To jest Ghana. Nie. Peru. Tylko mi tak laguje bardzo GeoGuessr ostatnio? Widzowie, to tylko mi czy wam też? Nie wiem, Ctrl F pięć zrobię. O, teraz śmiga. Dobra. Rosja. Singapur. To jest Szwecja. Tokio. Laos? Tajlandia? Nie, to Kambo z shitcamem. Ukraina. Monako? Tak. Filipiny. Policja, czarne auto. Dobra, i teraz długie blachy, a krótkie blachy. Czy Urugwaj nie miał krótkich, więc to jest Argentyna? Jeżeli dobrze pamiętam. Okej, nie, never mind, mamy flagę. Czyli Urugwaj długa. Czy to jest grecka harfa? Nie.
Dobra, Stany na Kanadzie. Próbujemy Stany chyba. Litter. Ta. Waszyngton. Indie. Cyrylica mm, i łacinka. Anteny brak. Więc to jest Serbia albo Macedonia. dwa tysiące piętnaście zdjęcia. Jest pasek, próbuję Serbia. Zea? Kto ma Hyundai Elantra w Zea? No jest piętnaście, jest rekord pobity. Dlaczego to mi wajbuje jak Butan? Jak to jest Europa po prostu jakaś. O, przystanek. Czechy? Włochy. Nigdy bym tego nie gotował. To jest Litwa bodajże. Habibi. Czekaj, czy to jest Egipt? Bo blachy mają tą ściaśnioną. To jest Egipt albo Tunezja. To jest Liban bez shitcamu. Strasse. Sosny. Bardzo dziwne znaki drogowe. No jakość drogi typu chuj. Łotwa? Łotewskie grube czerwone, no. Transformator. Pazor. Jak pozór. Czyli Chorwacja. Liban. Wulica to Ukraina. Indie za darmo. Indonezja. Zielona deskoloracja tutaj jest. Czyli Estonia, no, potwierdzone znakiem. To jest R P A. Amerykańskie Wyspy Dziewicze? Ale tego nie liczy chyba jako kraj. Ten tam jest biały i... Nie, tam jest biały i czerwony, bardziej bomblowaty. Dobra, ale muszę kliknąć w U K czy Bermudę muszę kliknąć? W Bermudę. Hmm.
Australia? Nie. Jak to chaownik jest? Ale to tak wygląda jak Australia. Albo Nowa Zelandia. Jak z takimi słupami to bardziej N Z, ale... Okej. Estonia? To mi bardziej Litwą leci. Unlucky. Piękny kraj, którym jest Szwajcaria. Zielono-biały taki. What? Nie rozumiem tej lokacji. Chodzą... A to Nigeria. Myślałem, że kolor Nigerii, że oni są czarni, że Afryka, oni są czarni, że India. Belgia, czerwone blachy. What? Jakim prawem czerwone blachy wszystkie były? Gen dwa? To, to taka Grecja jakaś? Rosja na Kazachstanie. Polska? Naprawdę? To jest jakaś... Co do fiuta się dzieje? To jest najbiedniejsza Polska, jaką widziałem. Dla takich rund żyję. Dla takich rund gram w GeoGuessr. Madagaskar. O chuj. Dobra, nie wiedziałem o tym. Nie wiedziałem, że Nepal można trafić. Delgadio. Benvenuti po włosku, czyli Del Gallo jednak. Brazylia, bo parę. Ank jest washed. Szwajcaria. Węgry? To jest Węgry. Ta, z pięć lat temu na takiej lokacji dwadzieścia minut. I bym pewnie dalej się wysypał. To jest flaga Czarnogóry. To jest Devanagari. I szukamy tej literki, to znaczy to Bangladesz. Lewostronny Irlandia. Hmm. Prawostronny ruch różnodachowe to północ Filipin. Włochy, południe. U K? Żółta? Nie, biała. To Irlandia. Ta, dwujęzyczna. Okej. Południowa półkula. Białe auto, ale Gen cztery to nie wiemy. Ciężarówka. To Argentyna? Nie, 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 nie. Białe pasy. To Chile.
Dlaczego to wygląda jak Argentyna, ale ma białe pasy, no? To za głupota. Yy, Dominikana. Chcę powiedzieć Kolumbia na tym? Okej, Meksyk. Tajlandia. Argentyna czasem ma, okej. La Casa czy Case? No ale jest Del, więc raczej po hiszpańsku. Co nam mało redukuje. Czy to jest Opel? Nie rozmawiamy o tej rundzie. Jakaś dziwna marka. Kazachstan. Urbano. Bogota, Distrito de Colombia. C D. O, kongres dyplomatyczny. Ciekawe. Serbia. Czy korpus? Okej, to jest ambasada Serbii i to jest dyplomata, który pod nią zaparkował. Mamy podwójne niebieskie i czerwone. Nie połączyłem faktów. Szkocja. Never mind. Mad Truck. Kropka D K. Super. No, zbejtowali mnie. Tunis to Tunezja. Australia Gen jeden. India. Okej. Podwójne barierki zwykle znaczy Serbia. Serbia dostała już Gen cztery? Pachołki nie pasują na Serbię. To są takie generico pachołki. Mm, Blue car. Ten jak ma dwa różne punkty otwarcia drzwi, co? To tutaj lecę w... To nie są Włochy. Niemcy. Dobra, drugi raz autostrada Gesser. Essasito kropka com. Mercedesik. Co ty masz za drzwi z tyłu? Kolejny raz pachołek typu biały. Czy to mogą być Niemcy drugi raz w teorii? Próbuję. Widzicie? Filipiny? Betonowa droga angielski? No. To jak Stany wygląda lowkey. No, jak Boston wyglądało mi. W ogóle widzowie, nie wiem, czy się chwaliłem. Wyjechałem tą. Wyjechałem Twittera z telefonu, bo ciągle tylko od, od, odpalałem Twitter na telefonie, od, od, podnosiłem telefon, odpalałem Twitter. Kobieta mi poleciła i szczerze nie żałuję.
Dobra. Flaga jest na Węgrzech, w Słowacji. Mam Androida? Tak. Gdzie wady? Widzę same pozytywy. Raz na jakiś czas na kompie otwieram Twitter i tyle. Bułgaria też. No to są jesienne zdjęcia, co by mi bardziej prowadziło w Czechy, ale aż tak biednie w Czechach? To mogą być we te. Była flaga w Słowacji, dzisiaj dostaliśmy. Próbujemy Węgry. No, gór, gór, górzysta część Węgier na górze. Tak myślałem, że jak Węgry to tam. Jesteśmy w Mongolii. Kurwa, no. Rdza. Rdza, widzowie, rdza. Nie pamiętam podstawowych rzeczy w GeoGuessrze. Jakby ciągle na, niektóre nawyki zostały, ale nie pamiętam podstawowych met. Ghana. No właśnie. Norwegia. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się nie wkurzycie, ale ja bym sobie poszedł, zrobił taką... Skraftował sobie na tak super szybko kanapeczkę. Nigeria? Tak. oh one nine. Campbell Wolf. U K. O kur... co to jest za śmieszna Rosja? Czekaj, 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 czekaj. To nie jest Rosja. To jest Finlandia shitcam. Estonia ma shitcam? Dobra, z tą puentą was zostawiam. Idę siku i po kanapkę. Muszę sobie kupić, to takie widziałem w Biedronce, takie sosy. Yy, W K Dzik. Typu ketchup czy barbecue. Widzowie, wydajecie cały plaster sera na kanapkę czy pół? Bo ja znam takich ludzi, co dają... Patrzcie, jak na takim chlebku się mieści, mieści się jedna, jeden plaster szynki, to ja znam takich synów, co by dali trzy plasterki szynki na to. Daję tak, żeby nie wystawał? No fair. Więcej sera, więcej białka? Też fakt. Nie kupuj czosnkowego od dzików. A jaki polecacie od dzików? Sos do kanapek. Żaden? Naprawdę? Nie polecacie ich? Ja i tak kupię z ciekawości. Może po prostu wymienić się złe doświadczenie czy coś? Ja myślę, że to może być Tajwan. Okej, Hongkong. Farciło mi się. E, to jest R P A. To jest Rwanda, światło stopu. Hmm. Antenka malutka Kenia. Dobra, pomyślmy o tym, to jak Rosja wygląda szczerze. Ale dziurawe T, więc to Węgry na Rumunii w takim razie. Dobra, czy bardziej w tym... To jest Polska. To jest Polska do chuja pana.
Ja wam przysięgam, przez Naruszewo jechałem nieraz. A, kupiłaś czosnkowy, to słońce oceń ten czosnkowy i barbecue. Lowcam? Meksyk dostał smolkama? Czekaj, kurwa. Kostaryka ma Street View? No to jest... Ja to pamiętam, jak Wietnam dodali. Biały pick-up? Okej, biały pick-up i... To jest jakaś meta, że mają po prostu te kropeczki na środku drogi, czy po prostu mi się tak wy wylosowało? Jak wyglądają ich blachy? Kwadratowe, małe, lekko niebieskie. On wygląda trochę jak ja. Też kratowy kraj, też lubią WhatsAppa, też kable płacą za metr, a nie za godzinę. Okej. Kupuj karnet na siłownię. Będzie trzeba, Magik, będzie trzeba. Niderlandy. Dobra, to jest Szwecja, może Norwegia bardziej. Estonia jakaś. Węgierski. Czy to jest k***a, Gdańsk? Kochanie, ty najlepiej znasz Gdańsk i Szczecin. Czy w którymś z nich jest Galeria Przymorze? Przymorze, tak. Jeśli chodzi o czosnek, to właśnie średnio. Jeśli chodzi o bio... Lepsze wychodzi, jak biorę jogurt, to odrobinę majonezu light i czosnek posiekany. Też fajnie, no. Barbecue fajny? No, widzowie, dobra. Smakuje bułka, to pieczywo bezglutenowe. Mm, to ja chciałem powiedzieć. Dobra, jak zrobić samemu ketchup? Napiercie pomidory i jak się z tego robi taką emulsję. I własny ketchup, żeby zrobić, to trzeba, to, to pomidory i co do nich trzeba dodać? Żeby to nie było taką paczką. Ocet. Ocet, dobra. No i przyprawy, dobra. To teraz albo musztarda, albo majonez. Jedno jest w składzie drugiego. Chyba musztardy się używa w składzie majonezu, z tego co kojarzę. Jak smakowało piwo bezglutenowe? Pierwszy raz w życiu świadomie piłem piwo. Nie mój smak, szczerze. Tak, dobra. Dobra widzowie, jaki jest wa- wy... w debatę majonezową? Jaka jest wasza ulubiona musztarda? Widzę, że Sarepska enjoyerzy są. Gorczyca. Okej, gorczyca jest. Fakt. Dobra, a sos barbecue? Jak zrobić samemu, samemu barbecue? Czy to jest coś, co mogę sobie zrobić w miseczce w kuchni własnej, czy sarepska miodowa? Nie wiedziałem, że taka istnieje. Staro-francuska, ty powie chcesz Dijon albo Grey Poupon. Pachnie pięknie, na pewno jakaś łagodna. Bardzo ostra kiedyś rosyjska, to nie widziałem. Barbecue to ketchup, ocet jabłkowy, okej, brązowy cukier i miód. Ocet jabłkowy nie wiedziałbym skąd pozyskać. To normalnie można kupić w sklepie, tak? Ale nie wiedziałbym jaki dobry. Ścinki po cebuli i innych warzywach, okej. W średnim garnku połącz kie...
Czy ty kopiowałeś z czatu G P T? Dodaj do garnka sos Worcestershire. Widzowie, napiszcie mi fonetycznie, jak wy byście to przeczytali. To się czyta, to nie jest Worcestershire. Amerykańcy mówią Worcestershire. To jest, moi drodzy, Worcestershire. W, albo nawet W, W to jest omiane Worcestershire. Bo na przykład w Anglii macie Buckinghamshire, Berkshire, Oxfordshire. Czasami piszą Oxon po prostu. Worcestershire. Dobra, dam wam jeszcze gorzej. Jak się czyta tą miejscowość pod Liverpoolem? Cholmondeley? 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 No, motherfucker. Chumley. Chumley. Gdzie są te je litery? Gdzie one poszły? A jak czytam to? Jak to się czyta, moi drodzy? Pomyślelibyście, że E E robi I. Greenwich. Greenwich. Anglicy uwielbiają redukować. Jak po angiel... Jak macie w Minecrafcie Blackstone, nie? Macie w ma Minecrafcie Blackstone i wszyscy mówią Blackstone. Ale ja wam przysięgam, że gdyby to była miejscowość w Anglii, to by to się czytało Blackstone. Nie Blackstone, tylko Blackstone. Bo Stone się redukuje do Stone. Blackstone. Anglia.